Czy złoty jest przewartościowaną walutą i jak na rynki walutowe wpływają najnowsze wypowiedzi prezesa Fed? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Sytuacja wydaje mi się dość szczególna, bo złoty się wzmocnił bardzo wobec dolara, ale niemal bez zmian pozostaje wobec euro. Dlaczego? Jaka jest ta sytuacja?
Tak, jakby y, zacznijmy od tego, że kurs złotego ogólnie jest dość mocny od, nie, od długiego czasu. Te poziomy wobec euro, one też są y, no, znacznie niższe niż bywały w przeszłości. Przecież kurs euro y, był blisko pięciu złotych y, jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego, teraz mamy okolice cztery dwadzieścia pięć, minimalnie wyżej. Więc tutaj też złoty się umocnił przez ostatnie dwa lata. Natomiast y, faktycznie ten ostatni ruch, on jest bardziej skoncentrowany na dolarze niż na złotym. Tak? Jakby z tego, wynika to z faktu, że nastąpiło, nastąpiło spora, nastąpiła spora zmiana oczekiwań względem polityki Fed. Tutaj jeszcze wiosną tego roku um, były głosy, że Fed w ogóle może nie obniżyć stóp procentowych w tym roku, a tymczasem teraz oczekuje się, że te obniżki będą na każdym posiedzeniu z tych posiedzeń, które nam zostały, zostały trzy posiedzenia, a być może nawet na którymś z tych posiedzeń Fed zdecyduje się na większy ruch niż dwadzieścia pięć punktów bazowych. Więc tutaj nastąpiła bardzo duża zmiana. Oczywiście inne banki centralne już obniżają stopy. Fed dopiero zacznie we wrześniu. Inne banki w Europie, nie mówię tu o R P P oczywiście, ale bank typu Europejski Bank Centralny, Szwajcarski Bank Centralny, Bank Anglii zaczął ostatnio, więc skandynawskie banki, więc jakby tutaj te obniżki już są, ale też rynek jakby był, liczył się z tym, że te obniżki będą w Europie i to wyceniał, tak? Natomiast jeśli chodzi o Fed, te wyceny się dość mocno zmieniły w ciągu ostatnich kilku tygodni i ta zmiana uderzyła w dolara. Dodatkowo jeszcze takim czynnikiem, który nakręcił to umocnienie dolara, była decyzja Banku Japonii, który z kolei drugi raz z rzędu podniósł stopy procentowe. W Japonii w ogóle jest bardzo dziwna sytuacja.
Właśnie, bo jakie waluty drożeją najbardziej? Właśnie azjatyckie.
Właśnie. Azjatyckie waluty drożeją najbardziej ze względu właśnie na Bank Japonii. Bank Japonii utrzymywał przez lata ujemne stopy procentowe, przespał kompletnie ten okres, kiedy inne banki podnosiły stopy. No i to powodowało słabość japońskiego jena. Dzisiaj wiele osób jedzie, jeździ, jedzie do waka- na wakacje, na wyjazd do Japonii, bo jest tam dość tanio. Um, przyjeżdżają i mówią, no dobra, no bilety może są drogie, ale na miejscu jest taniej niż w Polsce. To jest absolutnie niesłychane, bo Japonia, no nie wiem, dwadzieścia lat temu była jednym z najdroższych krajów na świecie. To jakby po części wynika z faktu, że, że tam w zasadzie przez te dwadzieścia lat nie było inflacji. Po drugie, e, dodatkowo jeszcze japoński jen bardzo, bardzo się osłabił.
A ponieważ był, japoński jen był słaby, to waluty innych krajów azjatyckich, w tym rynków wschodzących w Azji, takich jak Indonezja, Tajlandia, Wietnam, Korea Południowa, te waluty też nie mogły być mocne, bo wtedy te kraje straciłyby konkurencyjność wo- wobec Japonii, a jednak ten, ta regionalna konkurencyjność ma znaczenie. Tak no jakby dla nas ważniejsze jest gospodarczo, jak wypadamy kursowo względem Niemiec niż Korei Południowej na przykład, tak? Bo to jest nasz um, bardzo istotny partner handlowy. Więc w momencie, gdy Bank Japonii zaczął iść pod prąd teraz innym bankom centralnym i mimo, że dalej w Japonii mamy bardzo niskie stopy, ale jednak one zostały podniesione drugi raz z rzędu, no to tworzył taką puszkę Pandory trochę, jen się zaczął umacniać i dał też przestrzeń tym innym walutom do umocnienia się. Więc jeśli popatrzymy sobie dzisiaj na ten obraz rynku, no to właśnie te waluty, o których wspomniałem, azjatyckie, one się dużo szybciej umacniają niż, niż polski złoty wobec dolara i nam się wydaje, że tak trochę um, jesteśmy tacy, no nie wiem, polskocentryczni i nam się wydaje, że to, nie wiem, na przykład ze względu na politykę Rady ten U S D P L N tak spada. I oczywiście to, że u nas nie mówi się na razie o obniżkach stóp procentowych, to oczywiście jest pozytywne dla waluty, ale ten ostatni epizod umocnienia złotego wobec dolara to jest właśnie przede wszystkim ta kwestia globalna polityki Fed i tego, co się wydarzyło w Azji.
A chwilę poświęćmy wypowiedzi prezesa Fedu. No jest gołębia zdecydowanie. Inwestorzy mówią nawet dziewięć obniżek stóp procentowych do końca przyszłego roku. A ty przypominasz w swoim webinarze, że w dwa tysiące ósmym roku po obniżce stóp procentowych doszło do recesji, czyli działania Fedu, Fedu były przeciwskuteczne.
Nawet, to nawet nie chodzi o to, że one były przeciwskuteczne, bo, bo one nie były przeciwskuteczne, tylko po prostu polityka pieniężna działa z opóźnieniem i e, bank centralny raczej był zmuszony wtedy, czy podobnie w dwa tysiące, e, na początku lat dwutysięcznych, do obniżania stóp procentowych, bo gospodarka była, wpadała w recesję, tak? Czyli te stopy procentowe wcześniej utrzymywane na wysokim poziomie pociągnęły gospodarkę w dół, no i zanim Fed, Fed obniża stopy, ale zanim te obniższe stopy zaczną w gospodarce pomagać, no mija znowu dłuższy okres czasu. I bardziej to jest tego typu kwestia, tak, że dzisiaj rynki wyceniają taki dość optymistyczny scenariusz, że Fed obniży sobie stopy do końca przyszłego roku do trzech procent z tych obecnych prawie pięć i pół i nic się złego nie wydarzy w gospodarce, tak? Czyli to tak zwany scenariusz miękkiego lądowania, um, który byłby bardzo sprzyjający dla rynków, no bo byłby niższy koszt pieniądza, brak inflacji, a jednocześnie brak też jakiegoś większego spowolnienia gospodarczego. Więc to jest dzisiaj scenariusz, który wycenia rynki, tak? No i jakby oczywiście nie wiemy, jak będzie do końca, bo w makroekonomii zawsze te procesy są skomplikowane i nigdy nie można powiedzieć, że skoro było, tak jak mówisz, nie wiem, dwa tysiące ósmy tak, to na pewno teraz też tak będzie. Jakby no nie możemy tak mówić, bo wiele czynników miało na to wpływ, między innymi kryzys bankowy, który wtedy się ujawnił. Um, natomiast oczywiście jest ryzyko tego, że coś pójdzie nie tak i ta gospodarka jednak bardziej ucierpi i um, Fed będzie zmuszony te stopy ciąć, ale rynek będzie wiedział, że okej, no nawet mimo tego, że oni teraz tną, to tak szybko to gospodarce nie pomoże. Więc to jest to pytanie, tak jakby czy, um, czy gospodarka faktycznie pozostanie w dobrej kondycji.
A gdybyśmy byli blisko końcówki przyszłego roku, jaka może być sytuacja na rynkach walutowych, jeżeli dojdzie do dziewięciu obniżeń w wykonaniu Fedu? Jakie waluty się wzmocnią? Jak to wpłynie na złotego? Czy złoty będzie coraz słabszy teraz?
Znaczy jakby złoty zależy głównie od notowań euro-dolara, to raz, a dwa od globalnego sentymentu. Globalny sentyment będzie zależeć przede wszystkim od tego, o czym już powiedziałem, czy gospodarka wytrzyma jeszcze w dobrej kondycji, pomimo tego, że właśnie te stopy obecnie są wysokie, nawet jeśli będą obniżane, to one nadal będą wysokie. Na razie rynek wycenia, że tak będzie, w związku z czym jeśli tak jednak nie będzie, no to wtedy ten sentyment się popsuje i złoty ucierpi. To jest jeden czynnik ryzyka. No a jeśli chodzi o euro-dolara i no to jakby tutaj główno, główne skrzypce gra kondycja europejskiej gospodarki, która no, pozostawia trochę do życzenia i te ostatnie dane z Europy, choćby sierpniowe, indeksy P M I, one sugerują, że tutaj też nie jest tak kolorowo, szczególnie w przemyśle jest źle. Usługi jeszcze jakoś się trzymają, mieliśmy tą olimpiadę w Paryżu, tam pomogło to gospodarce od strony usług, no ale wiemy, że to jest taki czynnik trochę jednorazowy, tak będzie pytanie, co dalej. Więc no, myślę, że to są te dwie kwestie, które, które będą mocno wpływać na kurs złotego.
Czy inwestorzy są w dobrych nastrojach? Bo ja mam wrażenie, że, że nieustannie są ostatnio w dobrych nastrojach i nic ich prawie nie, nie niepokoi, nawet konflikt na Bliskim Wschodzie.
Pamiętajmy o tym, że konflikt na Bliskim Wschodzie, oczywiście to jest sprawa nietrywialna, ale rynki wychodzą z założenia, no dobrze, jaki to ma wpływ na przykład na wyniki Apple'a albo Nvidii, albo Google'a, tak? Jeśli nie ma wpływu, no to okej, no to niech media sobie piszą, a czemu my mamy na to jakoś specjalnie reagować? No i tutaj wiadomo, że takim um, zapalnikiem dla rynków, jeśli chodzi o Bliski Wschód, są ceny ropy. A jak widać na razie te ceny ropy specjalnie nie reagują, bo żeby one zareagowały, to musiałoby naprawdę rozegrać się tam bardzo niekorzystny scenariusz powodujący jakieś duże zakłócenia, czy to w produkcji, czy to w handlu tym surowcem. Na ten moment nie jesteśmy blisko takiego scenariusza, tak przynajmniej się wydaje, że nie jesteśmy blisko takiego tak radykalnego scenariusza. W związku z czym no jakby media o czym dużo piszą, w tym finansowe, ale jakby rynek no, uznaje, że to nie jest coś, co, co jakby powinno strasznie go niepokoić.
Te niskie ceny ropy mogą być kolejnym potwierdzeniem tego, że walka z inflacją została wygrana przez Fed. No oczywiście trochę przesadzam, ale czy można aż tak optymistycznie myśleć i mówić?
Znaczy, ja uważam, że mm, korzystna sytuacja w zakresie trendów inflacyjnych ma miejsce już ponad rok czasu i, i gdyby Fed miał większą wiarygodność, um, no bo która została nadszarpnięta um, no jakby licznymi programami stymulacyjnymi w przyszłości, to mógłby nawet wcześniej obniżać stopy procentowe. Um, mamy taką, mamy taką um, sytuację, w której problem z inflacją, patrząc w przyszłość, jest bardziej strukturalny. Wynika z tego, że globalna gospodarka się dzieli i w związku z czym korzyści z handlu, które wspierały um, niską inflację przez kilka dekad, one teraz mogą raczej powodować pewną presję na wzrost cen, tak? Ale tu mówimy o takiej perspektywie trochę dłuższej. Natomiast cyklicznie, no, ponieważ gospodarka jest dość słaba, no to mamy, mamy presję z kolei na to, żeby te ceny nie rosły, więc na ten moment no nie ma takiej, um, takiego chyba dużego ryzyka, że inflacja bardzo mocno odbije. Tutaj musielibyśmy mieć do czynienia z silnym popytem na nowo, który by ujawnił wtedy te strukturalne problemy, o których mówię i, i sprawił, że ta inflacja znów wzrośnie do niekomfortowych poziomów, albo z jakimś szokiem, o którym wspomniałeś, tak no jakby ropa naftowa czy surowce energetyczne w ogóle. Natomiast no też na ten moment wygląda to dość dobrze i, i jakby te dość niskie ceny ropy, bez, które są albo ujemne lekko, albo bez większych zmian rok do roku, no one pomagają właśnie zakotwiczyć tą inflację na dość niskim poziomie na ten moment.
O sytuacji na rynkach walutowych rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Pozdrawiam i do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.